Cześć, witajcie w ten piękny, słoneczny październikowy dzień. Dzień wyjątkowy, bo mamy 14 października Dzień Edukacji Narodowej. Zwyczajowo przyjęło się, że jest to Dzień Nauczyciela. Ja również nauczycielem jestem, czyli oprócz wykształcenia psychologicznego mam również wykształcenie pedagogiczne i świętuję je dlatego, <laughs> ale nie tylko. Dlatego, że według mnie ten dzień nie jest tylko dniem nauczyciela, ale także dniem ucznia, a nade wszystko dniem nauki, czyli edukacji. I jeśli chodzi o te role, to my się nimi wymieniamy i na swojej drodze spotykamy różnych nauczycieli i sami jesteśmy nauczycielami, nawet jeżeli nie mamy takiego wykształcenia, a także jesteśmy uczniami, bo uczymy się do końca naszych dni. Tak, rozwijamy się do końca życia. Akurat według mnie jest to główny cel i sens istnienia, natomiast nie każdy musi tak czuć. Z okazji Dnia Edukacji Narodowej życzę więc wszystkim, dla których nauka jest ważna, samych cudowności i zbierania tych życiowych lekcji na co dzień, wyciągania wniosków, dużo autorefleksji i dużo takiego owocnego, osobistego rozwoju. Z okazji Dnia Edukacji Narodowej dodam też dziś na YouTube film dotyczący zdrowego buntu u nastolatka, który już wcześniej w zasadzie obiecałam. A ten bunt u nastolatka jest szczególnym rodzajem nauki właśnie i samorozwoju. Polecam więc serdecznie. Ja przez długi czas się tutaj nie pojawiałam i prawdopodobnie nie będę robiła tego systematycznie, dlatego że na razie mam sporo takich prywatnych projektów, które kiedyś Wam może zdradzę. Natomiast dziś trochę o tym buncie i później przejdę już do kolejnych rzeczy, kolejnych tematów, prawdopodobnie związanych z ADHD, bo dużo tutaj pojawia się nieścisłości, a temat ADHD nieco stał się na czasie, więc myślę, że warto powyjaśniać te kwestie. Wszystkiego dobrego, kochani. Oby ten dzień do końca był już taki piękny i słoneczny. Pa!